Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Prawidłowa regulacja lusterek w samochodzie jest bardzo ważna, jest niezbędna do bezpiecznej jazdy po ruchliwej autostradzie i mieście, do poszerzenia widoku, zmniejszenia martwego pola. Dlaczego prawidłowa regulacja jest tak ważna? Większość kierowców uważa, że nabywa samochód z prawidłowo zamontowanymi lusterkami. W praktyce obserwuje się inną sytuację. Po wyregulowaniu tych elementów poprawia się widoczność, otwierają się obszary, które wcześniej były niedostępne. Ważną rolę w bezpiecznym poruszaniu się po drogach odgrywają lusterka boczne. Zapobiegają one kolizjom z obiektami podczas cofania. Z ich pomocą kierowca może śledzić wszystkie przeszkody znajdujące się za pojazdem. Pomaga to zachować normalny stan pojazdu oraz życie i zdrowie jego pasażerów. Wykrywanie ruchu drogowego. Początkujący, a czasem nawet doświadczeni właściciele samochodów, mogą nie wiedzieć, jak prawidłowo ustawić urządzenia do oceny ruchu drogowego. Taka potrzeba często pojawia się podczas korzystania z nowego lub zagranicznego pojazdu. Lusterka wsteczne służą do oceny sytuacji podczas uruchamiania silnika i ruszania, manewrowania na parkingu, parkowania w trudnych warunkach, gdy za pojazdem znajdują się inne samochody, zmiany pasa ruchu, hamowania lub całkowitego zatrzymania pojazdu, cofanie, omijanie innych pojazdów. Zgodnie z przepisami ruchu drogowego wszystkie samochody włączające się do ruchu muszą przepuścić przejeżdżające samochody. Podczas skręcania lub wyprzedzania należy upewnić się, że w pobliżu nie znajdują się żadne przedmioty, które mogłyby spowodować, że czynność ta stanie się niebezpieczna. Jeśli lusterka nie są prawidłowo ustawione, widoczność jest ograniczona, a prawdopodobieństwo wypadku wzrasta. Wszystkie pojazdy są wyposażone w trzy światła odblaskowe. Służą one do oceny sytuacji wokół kierowcy. Lusterko wewnętrzne jest zamontowane na środku przedniej szyby. Służy ono nie tylko do obserwacji wnętrza pojazdu, ale także do monitorowania tego, co dzieje się za samochodem. Regulacja lewego lusterka bocznego. Podczas regulacji lewego lusterka bocznego należy przestrzegać następujących zasad. Regulację należy rozpocząć dopiero po całkowitym zatrzymaniu pojazdu. Jeśli część została przesunięta podczas jazdy, należy zjechać na pobocze. Ustaw fotel kierowcy w prawidłowej pozycji. Fotel powinien być ustawiony w takiej pozycji, w jakiej będzie znajdował się podczas jazdy. Po przygotowaniu wykonaj następujące czynności.
Spójrz w lewe lusterko, jednocześnie przechylając głowę w lewo i lekko dotykając szyby samochodu. W tej pozycji wyreguluj element odblaskowy. Zamocuj konstrukcję tak, aby widoczna była część lewego skrzydła i klamka drzwi kierowcy. Elementy te nie powinny zajmować więcej niż 25% całego obrazu. Wróć do pozycji początkowej. Spójrz w lusterko bez przechylania głowy. Tylna część ciała powinna być w nim odbita. Horyzont jest równoległy do linii środkowej odbicia. Przy prawidłowej regulacji powierzchnia drogi zajmuje co najmniej 60% przestrzeni. Jeśli po powrocie kierowcy do pozycji wyjściowej widoczne jest tylko tylne skrzydło samochodu lub niebo, ustawienie jest nieprawidłowe. Regulacja właściwego elementu. Aby wyregulować prawy element odblaskowy, należy usiąść na fotelu kierowcy. Następnie należy wykonać następujące czynności. Przechylić głowę w prawo tak, aby znajdowała się w pobliżu osi wzdłużnej salonu. Spójrz w lusterko zamontowane po prawej stronie. Wyreguluj element odblaskowy tak, aby dalsza część urządzenia była widoczna w elemencie odblaskowym. Przywróć głowicę do pierwotnej pozycji. W takim przypadku odbijana powinna być tylko krawędź zderzaka. Ułatwia to cofanie i parkowanie samochodu na miejscu parkingowym. Linia horyzontu jest regulowana w taki sam sposób, jak podczas regulacji lewego lusterka. Oznaczenia drogowe muszą być widoczne na powierzchni lusterek. Zapewnia to widoczność we wszystkich kierunkach i pomaga dostrzec wyprzedzające samochody. Widoczność do tyłu. Wewnętrzne lusterko wsteczne pomaga monitorować to, co dzieje się wokół samochodu, tworząc jednolity obraz. Podczas regulacji tej części należy zachować ostrożność i rozwagę. Regulację przeprowadza się w następujący sposób. Zajmij wygodną pozycję w fotelu kierowcy. Ustaw element odblaskowy tak, aby zakrywał tylną szybę. Linie tej ostatniej muszą pokrywać się z lusterkiem w płaszczyźnie poziomej i pionowej. Niektórzy kierowcy rozszerzają funkcjonalność wewnętrznych elementów odblaskowych. W takim przypadku na standardowej części instalowana jest okrągła paraboliczna nakładka. W ten sam sposób wyposaża się boczne elementy odblaskowe, uzyskując szerszy widok na otaczającą przestrzeń.